Siemanko, ja jestem Lu. Witam was w moim pierwszym odcinku z serii e, Ghost Recon Online. Tym razem nie mam takich lagów jak przedtem, sobie ustawiłem na pięćdziesiąt klatek. Okej. Mam nadzieję, że s-, nie, nie będzie taka bardziej seria, to po prostu będzie seria odcinków, żeby odróżnić kilka, bo naprawdę nie mam pojęcia, z czego mógłbym nakręcić let's playa. Ogólnie lamię strasznie, no i to tyle. Mam na minimalne ustawienia, ponieważ, um, ponieważ porzeczki są bardzo dobre. Nie żartowałem, ponieważ strasznie mi się tnie. Hmm. Sobie na przykład strzelę tam. Sobie, sobie nie wiem. Strzelę sobie tam na przykład. Siema snajper. Wolę się wysunąć dziwnie. <laughs> Też tak chcę. No, nie chciałem wyjść. Dobra, idziemy. Okej. Dobra, zajmujemy. Czekaj, zabiję tamtego. Menelku jeden. Fuck, jak wybiegł. Fuck. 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 Zanim stoi gościu i on nawet o tym nie wie. Menelku jeden. What are you loading? Fuck yeah. Mogłem się nie wychylać. czterdzieści trzy życia mu zostało, lol. Przy okazji bardzo fajna gierka, jest darmowa i dodatek do niej też jest darmowy, który oferuje dodatkowo jedną mapę, czyli ogólnie pięć map może być tutaj. Ja sobie akurat jestem snajperem i sobie teraz space to respawn. I dla mnie ciąg dalszy. Tu, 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 ru, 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 ru. Nie wiem. Może to ktoś będzie. O, ale zraniłem. W ogóle nie patrzę na tą minimapkę. Właśnie to jest dziwne. Zawsze w Call of Duty patrzyłem się na minimapkę, a teraz jakoś się nie patrzę na minimapkę. To jest właśnie dziwne. Kurde. Come on. Jest tak to. Okej. Zobaczcie, wybiegnę i zaraz mnie ktoś zabije. Patrzcie. Już do mnie strzelają. Ja sobie tam biorę kampię, czekam na ludzi. Oni... Jak normalnie, nie powiem kto, tak... Fuck. Ale, ej, ale fajna skrytka. Jak ktoś nie zajdzie mi od tyłu, to będzie spoko. O, o tym właśnie <laughs> mówiłem. Okej. Tutaj jest jeszcze wejście, przecież to jest ściana, a mi zimno jest.
Ogólnie sorry jeszcze raz za to zamętanie z całym tym nowym kanałem i tak dalej. Um, ogólnie sorry za dźwięki w tle. To moi rodzice gadają. Będę starał się ich zagłuszyć jakimś nuceniem czy coś. Zresztą może was też wkurzyć leciutko. Dobra, ja wbiegnę na hardcora. Fuck. Coś tam był. Coś tam był, ja cię zabiję. Ja cię spróbuję zabić, ja cię spróbuję zabić. Ale cię nie zabiłem, bo nie potrafię. Jestem ciota. Czekajcie, ja daję sobie odejść. Okej. Sobie pójdę po tego, gdzieś tutaj jest. Fuck! Ja pierdzielę, <laughs> dobra. Ej, on miał piąty level. A mnie stać teraz na tą fajną nową snajperkę. Uuu, będzie dwa po tym meczu, po tym meczyku. Kurde, to głupie, że te mecze tak długo trwają. Ale ja nie mam miejsca na dysku. Fuck. Biegnę. To... O, widzę ich. Dobra. Przynajmniej taki nie ma lagów, tak jak przed tym. Przedtem to były uuu, uuu, lagi takie, że się w ogóle nie dało grać, jak nagrywałem. Zrobiłem to nagranie. Ale jest okej teraz. No wszystko brzydko wygląda. Coś tak jakbym ustawił wszystko na maksymalnej na dziesięć klatek. What the... Czekaj. O ja! Może ten kogo oszczeliłem. Szczał. O, ktoś biegnie. O, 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 o. Fuck. Ajajaj. Jeszcze raz. Tylko się tu wychyl. A dostaniesz takiego strzała. Że strzała. Fuck! Skąd? Skąd? Ja pierdzielę. Jak tu nigdzie nie ma miejsc do kampienia, to po co jest w ogóle ten, ten, ten snajper? No dobra, chcę to. Rap, spacja. Okej, biegniemy dalej. Uciekaj! Pam, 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 para, para, teraz zmienię pistolecik wyjątkowo. O, to ja tu leżę. Siema, siema ja. Fuck. O, jeszcze ty Menelausie. O, zabił go ktoś. Fuck, ja chciałem go zabić. Oj, ty tam pilnuj, z drugiej strony. A tu sobie będzie tak ładnie kampił. A ty Menelausie, co ty? Jak on? Okej. Okay. Uważaj, granat! Tam gdzieś jest. Ej, co tu? Okej, <laughs> okay. Bez komentarza. Się odsunął. No znajdzie z drugiej strony. Trzeba pilnować się.
Dobra, spróbuję. O, dobra, <laughs> fajnie, mogę przez niego przenikać. O, pierwsza runda. Fuck. Przegrana. sześć minut trwał mecz. Mecz trwał. Kurde, dlaczego mi się to jojo zepsuło, no? Fuck. Tak lubię puszczać sobie jojo. Patrzcie, ja nikogo tutaj nie zabiłem, mam zero punktów. Fajnie. Fajnie, to ja sobie teraz zmienię w takim razie na to i sobie spróbujemy z pistoletem maszynowym sobie pochodzić. Jesteśmy teraz na ich stronie, mam rozumieć. To tam się troszeczkę obeznałem, także ja tam pójdę. Fuck. Yeah. Czytaj, czekaj, czy da się tak zaskoczyć na jakiegoś itema. Okej, biegnę tędy. Ej no! Trollu, to jest moja pozycja, spierdzielaj stąd. Dobra, sobie pójdę tu. A jakie fajne, jakie fajne oświetlacze. Fuck. Jak się zarąbiście położył. Wow. Bug gry przele, przele, przelezuje ten. Fuck! Ja pierdzielę. Dostałem strzała od jakiegoś snajpera. A, a jednak sobie wezmę snajperkę, wiecie co? To jest bardzo zajebiste miejsce do kampienia. O, ale mi heada strzelił. Widzicie, to tu pisze, że mi heada strzelił. Headshot. No bo to jest racja, no jak ja się wychylałem. No to cóż, nie? Cóż na to poradzić. No to trzeba szybko skończyć tego mecza. Ale brzydko wygląda teraz, jak jestem pod tą osłoną. Na początku. Assassin's Creed, fuck yeah. Assassin's Creed, kurwa. Fuck! Fuck, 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 fuck. On tu idzie, on tu idzie. Wiem, wiem o tym, wiem o tym. No nie da się tu wejść. Jaki żal. Żal kropka P L, okej. Jeszcze coś spróbuję. Fuck, czekaj. A, podślizgnij się. O, widzisz, o właśnie tak się miałeś położyć. Właśnie tak. Czemu tu strzelasz? Widzieliście to? I wychyliłem się tylko BUM! Co tam jednak nie jest zbyt dobre miejsce do kampienia. Gdzieś tu trzeba znaleźć sobie jakieś miejsce. O, tutaj. O, chowaj się! Gdzieś. Gdzie oni wtedy byli? Czekajcie, jak ja pójdę... To o, to oni tam gdzieś byli. Trzeba tam przebiegnąć. O, o, o. O, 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 jest dobrze. Jest dobrze. To jest tylko... O, widzicie. Wychyl się tylko. Tylko się wychyl. Fuck, nie trafiłem. Ale okej. Ej, zabiłem go? Nie, nie pisało kill. Jak to dziwnie wygląda u innych. Jak się tak na nich patrzy ze swojej perspektywy. Okej. O, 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 biegnie, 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 bo się spocisz. Wow, co to było?
Ja zaraz kończę. Fuck. No dobra, już zaraz kończę serialnie. Uuu, come on. Kluski z rosołem. Biegaj. Fuck. A ich tu zażynałem. O, ale headshot. Auć. Dobra. Podjara lekka. Okej. No odwróć się, że w tą stronę, co ty chcesz kampić do ściany. Ty niepoważny jesteś. Się ładnie wyłożył. Ja sobie stoję stąd, z ciebie mogę sobie wziąć ammo, nie? Fuck. Gdzie tu strzelałem? Jakie brzydkie. Tak strzelę dla zabawy. Szybko przeładuję. Ja Klemencu przeładuję. Dobra, idziemy. Uuu. O, tutaj. Okej. Kogo nie ma. Tak że... Że nikogo nie ma. No nikt tu już nie kampi. O, się wystraszyłem. Chciałem zacząć strzelać, ale jakoś się opanowałem przez chwileczkę. Fuck. Bitches. Ale ładnie. Killstreak. Gdzie ty siedzisz? Ty siedzisz tam. Ty siedzisz tu. Jo, kill. Defense. Killstreak trzy. Yeah. Okej. Trzeba patrzeć, żeby ten... Ten, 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 ten. Tu, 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 tu. Chciałbym tak chętnie rzucić granat, ale sobie nie kupiłem. Czekaj, zapomniałem, gdzie ty biegniesz? Gdzie ty biegniesz? Fuck. Gdzie ty biegniesz? Fuck, ja go nie widzę, się boję. O kurde, on jest tutaj. Chylaj się. Fuck. Wychyl się tylko. Please, wychyl się. Dobrze, go ktoś chyba zabił. A, dobra, zabili go. O ja! <laughs> Ale la, ale ja pierdzielę, ale jestem dobry. O kurde. Jaki ja dobry jestem. Nie chciałem tego przerywać, ale zaraz mi się skończy miejsce na dysku. O. Yeah! Piąty killstreak! Nikogo tu nie ma? Nikogo nie ma. E, Okej, kampimy dalej. Ty biegniesz. Ja pierdzielę. Pre.
O, dobrze, dobrze gościu zrobił, rzucił granata. Dobrze, przynajmniej go może tam wyposzło. Albo go zabił. Jest. No, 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 zabił go, zabił go, zabił go. Gdzie ty tutaj? Time a dead. Uff. Miał się skończyć. O, gdzie mi tutaj? Ty przez ciebie mnie znajdą. Yo. Yo. Po prostu tam wszedł i go zabili. Troll. To się rusza? Czy to się rusza? Fuck. Fuck, fuck, fuck. Ja! Jestem pro! O, jestem pro! Uuu, jak nas rozłączy, to znaczy, że mi zabrakło miejsca. Już, mamusiu! Bo mi bardzo dobrze idzie. Fuck. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Panikuję. Gdzie oni są? Tam się podkradę. Kurde. I zaraz nas... Yo! Kiedy nikogo nie ma? Pilnować, pilnować się. Fuck, wystawił tą nóżkę. Kurde! Gościu, weź no. Bo się tu nie mogę połapać, się boję, że mi ktoś zajdzie tutaj. Uciekaj, uciekaj, no właśnie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. A ile to ma życia? Fuck, ktoś go napierdziela od tyłu. Lol, już myślałem, że to zły. Ty tam, chusteczkowy ziomuś, mi tu nie podejdziesz. O, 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 jak się ładnie wychylił. Wychyl się tak jeszcze raz. Pięknie. Jeszcze raz. Proszę, jeszcze raz. Pięknie. Ja nie, nie mogę wyczuć, skąd ja napierdzielam. Czekaj, tam trzeba wyczaić, czy tu nikogo. Tutaj czasem. Patrz. Wychyl się, wychyl się, wychyl się. Najgorzej będzie, jak ktoś mnie zabije. Tak. Trzeba go zabić. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, ty jesteś tam. Chodź tu. Chodź tu, bo ja ciebie widzę. Chodź tu. Fuck. Fuck. Pierdzielę. Gościu, weź tam się wychyl porządnie. Ja pierdzielę, no. Tam ciągle jesteś, czy mi się tylko wydaje. Tam ciągle jesteś. Ja sobie strzelę tutaj tego. Zajebiste miejsce do kampienia. Lol. O kurde ty. Chuju. Wychyl się jeszcze raz, ostatni raz. Muszę w ciebie trafić. Normalnie muszę. Yeah! Wiecie co, chyba czas się stąd ruszyć, albo nie. Fuck. And... O kurde, się boję. Się boję, że mnie ktoś zabije przy takim fajnym miejscu. Tylko się tu wychylisz. Wychyl się tu tylko. Jak nie trafiłem.
O kurde. Fuck. Fuck, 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 fuck. Niedobrze. Ktoś mnie wyczaił. Ja pierdzielę. No, trzeba tam jeszcze jeszcze raz. Chciałbym, żeby ktoś mnie uleczył, ale no nie ma kto. Dobrze, już. Nie strzeliłem. Ale okej. Kurde, on tu idzie. A, dobra, to kończymy ten odcinek. To ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, powiedzcie, czy mam to dalej ciągnąć. Do zobaczenia. Trzymajcie się.